Hej, cześć, witajcie, jestem Kuczi, zapraszam na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Sąsiadów z Piekła Rodem. Moi drodzy, mm, zaczęliśmy jakby kolejną trasę naszych wakacji. Dołączyła do nas mamuśka sąsiada i teraz czas na odcinek pod tytułem Mamin Synek. Pierwszą atrakcją po przybyciu do Indii jest kolejna wyprawa na plażę. Olga wciąż ignoruje sąsiada, ten zaś dla odmiany próbuje zaimponować swojej mamusi. Gdyby nie Woody, pewnie by mu się to udało. Tak więc, co my potrzebujemy? Na pewno potrzebujemy tego jeża morskiego cudownego. Jakieś części z motocykla, z motoroweru właściwie. Co my tutaj mamy? Drugi motorower, czerwony. Będziemy musieli się tutaj wyposażyć w ten pedał. Um, Okej. Dobra, sąsiad idzie tutaj przyatakować jakiegoś browareczka, tak mi się wydaje. Mamuśka. Aha, dobra, już przypominam sobie, jak to było. Cholipka, no. To jest... A dobra, już wiem, od czego trzeba zacząć. Tutaj jest tak mocno, mocno połączone. Co to za drink taki zielony? Jakiś taki toksyczny się wydaje. Dobra, mamuśka, weź szybko, wychodź z tej wody. Podziwiam ją, że na statku ona robiła drzemki krótsze niż to wstrzymywanie oddechu w basenie. To jest naprawdę niesamowita kobieta. I wydaje mi się też, że jak ona jest we wodzie, to chyba możemy szybko chodzić. Ale nie jestem do końca przekonany. Niemniej trzeba spróbować. Dobrze, weźmy w takim razie... Barman nie pozwala. Aha. Barman, chlapnij sobie tutaj kieliszeczka, żebyś tam nam nie gadał jakiś głupot, że nie możemy. Wszystko możemy. Dobra, teraz sobie weźmy. Aj nie, poczekaj. Zobaczymy, czy Woody może iść? Tak, może, dobrze mówiłem. A. Ajajaj, babuszka. Holender. Ajajajajaj. Niedobrze, niedobrze, bardzo niedobrze. No trudno. To sobie szczypcami wyciągnijmy tego kraba. Dobra, on teraz tutaj się bujnie. Mamuśka zaraz idzie. <laughs> Znowu ona idzie ten. Stąd ja miałem wodę pobrać, ale jestem łeb. Oj, jeny. Zapomniałem naprawdę. Dobra. Pyk. To tutaj ponownie. No zmarnowałem, zmarnowałem ten jeden.
Ten jeden pieniążek, no ale mówi się trudno, żyje się dalej. Szybko, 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 bo zaraz, bo, bo, bo mamuśka zaraz wylezie stąd. O, dobra, udało się. Dobra, z tego co pamiętam, to będzie łączone, więc kraba dajemy do muszli i potrzebujemy jeszcze jednego krabsona. Cwaniaki wymyślili, że trzeba kilka razy niektóre rzeczy brać. Tak jak na przykład było w, na chińskim murze, że musieliśmy dwa razy brać ten tłuszcz do miseczki, bo się zużył, że tak powiem. No trudno, no. Aj, żal mi tego. Będzie mniej punktów, ale teraz będzie ostry łomot dla sąsiada. Hehe. Dobra, chodźmy w takim razie. Dodajmy kraba do tej pięknej um, fosy, powiedzmy. Okej. Jeża morskiego na ręczniczek. I patrzmy, podziwiajmy, jak sąsiad będzie obrywał od swojej mamuśki. Czyli kwintesencja wszystkich rzeczy, które żeśmy wykonali. Czemu kamera sąsiada nie działa? Co jest? Coś się zepsuło. <clears throat> Mhm. Patrz teraz, patrz teraz. No ale masz przynajmniej prysznic z głowy, no co ty się tam burzysz? Teraz dopiero zauważyłem, że tam był napis Bollywood. Wzorowany na Hollywood. Wcale nie, wcale nie było podobne. Okej, czemu ta muszelka ma takie wystające odnóża? Hmm. Współczuję sąsiadowi. Strasznie ciężko mu ten podryw idzie. Ale tak szczerze mówiąc, nie wiem, czym sąsiad chce ją poderwać. Na pewno niedobrym sercem. Może ma jakieś ciekawe anegdotki. No i teraz żarcik łączony. <laughs> No czemu to nie podążało za sąsiadem? Tak pięknie, pięknie nim miotnęła po prostu. Olga jest wspaniała. Olga to wspaniała kobieta, naprawdę. Moi drodzy, kolejny odcinek. Bujając w obłokach. Hmm, bujając w obłokach. Następnym przystankiem na drodze naszej wycieczki jest Taj Mahal. Mamuśka nie może się oprzeć urokowi indyjskiego bazaru i wyrusza na zakupy. Sąsiad korzysta w tym czasie z lokalnych atrakcji turystycznych i znów daje upust swojej nienawiści do słoni. Woody wkracza do akcji. Dlaczego się sąsiedzie zły, pieronie jeden, się tak mścisz na tych biednych słonikach, co? Co one ci zrobiły? No to będzie, to będzie... Będzie to rozliczone. Nie wolno. Dobra, on chyba idzie dołem, co? Mam taką nadzieję. Idzie tu w dół? Idź w dół. No. Okej. Tutaj nic więcej nie widzę. Czy my tu coś ciekawego mamy do wzięcia? Nie. Ale to już możemy wsadzić, żeby zaoszczędzić czas. Czekajcie, mamuśka tutaj jest. Okej. Ona chyba nie wyjdzie z tego. Czy wyjdzie? Tego to nie wiem. <gasps> O nie! Najgorzej. Czekajcie, dobra. Szybko. Ile się tylko da, tu zróbmy. Zdążymy? Nie, będzie w Micha od matki. Trudno. O nie, jeszcze nie, jeszcze go nie odwiązał. Ja nie wierzę, dobra. Restartujemy, tak. Nie, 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 nie. To jest, to jest zbyt prosty odcinek, żeby tego, żeby to tak zostawić. Naprawdę. Dobra. Stara poszła Lulu. Na razie nie ruszam tych grabiów. Grabi? Grabi w takim razie. Okej, sąsiadino idzie. Zmywamy się, zrobimy to przy następnej turze. Zbadaj mysią dziurę.
Dobra, mysz, myszeczkę właśnie nie wiem. Chyba tylko raz będziemy potrzebować. A nie, przepraszam, dwa razy, faktycznie. Już sobie przypomniałem. Mówię, specjaliści dwóch, dwukrotnego wykorzystania tych rzeczy wszystkich. To już stąd braliśmy ten e, kabel. Ok, mamy węża. Odwiązujemy. Szybko, szybko, szybko. Dawaj pieska odwiązuj. Teraz czym prędzej grabiusie. O tak. O to chodzi, moi drodzy. Ajajaj. Dobra, szybko śmigać po ten. <gasps> Jak się przestraszyłem. Ona nie będzie go wołać teraz? O właśnie. Szybko, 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 szybko. Tam będzie balon. Dobra. Potrzebny. O, ale to teraz będzie wszystko na styk, ludzie drodzy. Ale to będzie na styk. Tak. Bierz balona. Pychaj do tego. Nie wiem, jak on się nazywa. Dobra, lecimy. Tempo, tempo, tempo. Nie ma czasu na pierdolety. Okej. Co jest? O nie! Za szybko kliknąłem. Animacja się nie zdążyła wykonać. Fucking. Dobra, nieważne. Wracaj. Chciałbym to zobaczyć. Ale nie mam czasu. Przy czym prędzej pakować tutaj ee, węża. Dobra, spójrzmy na to. O! Dobrze, tu Olgi nie ma, ta by mu dała popalić. O nie, wracaj. Bo on teraz idzie sobie wyczyścić e, <laughs> maszyną do niszczenia butów. Tak, idzie sobie wyczyścić swoje kapciusie. Skoczmy tutaj, w takim razie będzie chwila spokoju i będziemy mogli oglądać poczynania sąsiada. Mm, jak na to patrzę, to mnie normalnie tak boli, to... O Jezu. Jezu, co za makabryczny żart, naprawdę. No, to też niebezpieczny fest. Dobra, ja już wiem, czemu nie powstała część trzecia. Sąsiad tak naprawdę już, już nie powinien żyć z takimi obrażeniami. No i sobie dolara wyciągnąć. To jest skąpiradło jedne.
No prawie mi przykro, prawie mi przykro, naprawdę. Dobrze, cztery minuty załatwione kolejne. Um, na co teraz przyszedł, przyszedł czas? Na popiół i zamęt. Yy, w takim razie rodzinka z piekła rodem znów rusza do akcji. Mamuśka nie może się oderwać od azbestowych pieluch sprzedawanych na tutejszym bazarze. Sąsiad także znalazł sobie nowe e, rozrywki, jak przejażdżka na Świętej Krowie czy spacer po rozżarzonych węglach. To wymarzona sytuacja dla Woody'ego. Pamiętam, że w ogóle scyzoryk dostaliśmy na sam początek. Wow, nie pamiętam nawet, żebyśmy go dostawali. Ale miło z jego strony. Nie idź tu, ty też nie. Rany, ale bym się wpakował. Nie mogę ani w jedną, ani w drugą stronę iść. Dobra, ty. Mamuśka, idź tam. Ja nie wiem, co ona tam robi. Ona śpi, czy ona coś przymierza? Azbestowe pieluchy, czyli podejrzewam, że je przymierza? Wiecie, że nie wiem? Dobra. Sąsiad, gdzie będziesz teraz szedł? Bo to jest dosyć istotna sprawa. A on tu jest na środku. Szloken. Dobra, to idziemy tutaj w takim razie. Aha. Czekajcie. Nie, kwiatuszków nie m... A, no. Coś, coś mi świtało właśnie, że było z kwiatuszkami. Ta krówka wygląda na taką głodniutką, no trzeba ją nakarmić. Fuj, on to ręką tak sobie po prostu wziął. Jak to się nazywa? Fuj, co zapach. Fuj, co za zapach, ale sobie wziął. Yy... Okej. Dosyć, dosyć trudny to był moment. Pamiętam. Tu jeszcze dolejmy trochę. I z tym żartem miałem najwięcej problemów, żeby zrobić. Bo nie wiedziałem, że tutaj wystarczy do tej studzienki dać samą zapałkę. Aha, a to na buty. No tak. Hmm. Dobra, to wiecie co, poczekamy, bo on tutaj sobie drzemkę strzeli, a potem będzie wykonywać te wszyscy, ten cały ruch i tak nie możemy iść na dół, bo mamuśka tu jest. Także sąsiedzie drogi, idź się przekimać, zostaw swoje kapciuszki.
Właśnie tak. Buty sąsiada, pyk. Ale be, sparzy stupeczkę. I niech się poczęstuje pysznym lodzikiem później. Patrzcie to. Joć! Jo! Ale poleciał. Coś wspaniałego. Dobra. Tutaj króweczkę jeszcze podetniemy. Tylko trochę zdziwi. Okej. No. Pom. O Boże, uwielbiam żarty łączone. To też jest ciekawe, patrzcie. Staniemy sobie w tym miejscu. Czekaj, ja... Nie, nie mogę. Dobra. Staniemy sobie w tym miejscu, a sąsiad... No nie będzie nas widział. No jak on nas nie widzi? To jest magia. Okay, wydaje mi się, że wszystko ma, wszystkie żarty mamy już wykonane, także możemy sobie spokojnie oglądać poczynania sąsiada. O, ale będzie pyszne lody. Zaraz szamał. Mm. Mm. Ale mu zazdroszczę. I kłamczywie. <laughs> O nie. Czas na przejażdżkę świętą krową. Ale pierwszy raz widzę krowę z takimi fajnymi rogami. Widać, że to chyba jakieś nałożone. Mm. Krówka chciała go przytulić po prostu. Nikt tego klocka nie posprzątał w ogóle. On sąsiad depcze po tym. Nie ma problemu. Dzisiaj był odcinek yy, bardzo gorący. Bardzo gorący. Sąsiad się spiekł i to nie raz. Dobrze, moi drodzy, tutaj widzę, że jest oświecenie. Zostały cztery odcinki. Ile żeśmy dzisiaj, ile wykonaliśmy dzisiaj? Widzę trzy. No dobrze, ten jest dosyć długi, także jeszcze sobie pozwólmy na to oświecenie. Sąsiadowi nie udało się jeszcze zyskać przychylności Olgi, a troskliwa opieka mamuśki zaczyna mu wyraźnie doskwierać. Niestety całą złość sąsiad przelewa na Bogu ducha winnego słonia. Ale biedne zwierzę ma tajemniczego obrońcę, który już planuje zemstę. Jak najbardziej, jak najbardziej, moi drodzy. Tym obrońcą jest oczywiście nie kto inny jak Woody.
Na co ja czekam? Woody, który zaraz się tutaj rozprawi ze wszystkimi, tylko muszę trochę fantów pozbierać, wiecie? Tak, troszeczkę fantów trzeba pozbierać. Ten w ogóle... Weź, no, niech ta twoja matka cię woła szybciej. Bo ja potrzebuję biustonosz Olgi. To nie jest biustonosz. To są dwie czapki razem zszyte, przecież to jest ogromne. No i ona się kończy kąpać. A szlak. Będę musiał czekać, żeby zrobić wyrzutnię melonową. To jest też dobry tekst. Wyrzutnia melonowa. <clears throat> Dobra, dawaj mnie tę wyrzutnię melonową, koleżanko. Co to jest? Rozmiar M, jak melony. <laughs> Na pewno Olga ma rozmiar M. Już ja to widzę, już ja to widzę. No zasypiaj, matka. Okej. Okay. <clears throat> Zapomniałem. Dobra, restart. Zapomniałem, że przecież jak ona śpi, to trzeba się skradać. Pakiet. Ale dałem ciała. Dobra, to wziąłem. Będzie. Dźwięk y, tego prysznica jakby był na jakichś kafelkach, to takie drewniane dechy. Ciekawe, ciekawe. A Olga tak się poci, że ona musi się co chwilę kąpać, czy co? Że w sensie na słońcu, tak? O, ciekawe. Dobra, dawaj te. Rozmiar M. Dobra, i teraz czekać, aż księżniczka zaśnie znowu. Niech się skrada. Będziemy przynajmniej bliżej. No, zasypiaj. Tak jest. Dobrze to wyszło. Bierzemy kijeczek. Holender. Marnowałem trochę czasu, bo on tak długo tutaj będzie szedł. Okej. Okay. Szybko teraz zrzucamy ten pas, co tutaj jest. Raz, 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 raz.
Rewelacja. Upuszczamy. Jo, ja nie zdążę. Ja ci kręcę, nie wierzę. No nie zdążyłem. Dobra, nieważne. Bierzemy w takim razie melonową wyrzutnię. A to chyba nie ma znaczenia, czy tutaj zaczniemy od tego, czy od tamtego. <gasps> Piesek przecież musi dostać. A dobra, już trudno. To za długo trwa, żebym ja teraz znowu to restartował. Źle to, źle to zrobiłem, no trudno. No właśnie, bo powinienem jeszcze smarnąć tutaj to. Dobra. Zbijmy tę żarówkę. O nie, jeszcze. Zasypiaj, zasypiaj matka. O tak. Jest pytanie, czy ja zdążę dać mu kostkę. Wydaje się, że zdążę. Nie, chuchu, nie zdążę. Nie ma takiej opcji nawet. Dobra, ja muszę i tak szybko śmigać. Dawaj. Zdążyłem, patrzcie jak na styk. Aj, dostał pupala. Dobrze, szybko zdążymy jeszcze? Ajajajajajajaj, nerwy, nerwy są, nerwy są. Dobra. Jakoś na styk to poszło. Ale zaskoczyło. To jeszcze musimy użyć ośmiorniczki. W ogóle ośmiorniczka w basenie. Skąd ona się tam wzięła, powiedzcie mi. Nie no, zdążę chyba. Nie ma opcji. Muszę zrobić od początku już. Dobra, będzie jeszcze Kimę strzelał, także zdążymy na spokojnie. No, zasypiaj, proszę. Nie, ona czeka na niego. Jest, zasnęła na szczęście, teraz on będzie czekał na nią. Pięknie, to mi się przywarciło. Już się bałem, że przyjdzie. Dobra. Ukryjmy się w tej beczce i obserwujmy sąsiada. Dobra, mamuśka woła, trzeba biec. No, jest dobrze wychowany syn.
Gdzie on tą kość schował, to... Nie, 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 nie pytam, nie pytam lepiej. Tak, niech sobie idzie ubrać ten... Tę czapkę, nie wiem jak ona się nazywa nawet. Nazwijmy to beretem. Po prostu. No i fantastycznie. Dobrze, moi drodzy, do końca naszych wakacji zostały trzy odcinki oraz ostateczny filmik bez paniki. Także na to zapraszam was na ostatni odcinek. Za dzisiaj dziękuję wam ślicznie, trzymajcie się ciepło. Na razie.